No to idziemy dalej. W poprzednim a, filmiku widzieliście, znaleźliśmy gwiazdkę, ale jej nie można a, zebrać bez przejścia kolejnych zadań. To znaczy można, ale nie w ten sposób, jaki dziś przechodzimy grę. To znaczy, jakim ja przechodzę grę. Czyli rozwiązując zagadki, a nie w sposób zręcznościowy. Choć i ten zręcznościowy to też jest nie taki, jest, nie jest taki prosty. Oprócz samej zręcznościowości, zręczności, jaką trzeba posiadać, to też trzeba rozwiązywać problemy. O!
Jak rozwiążesz problem, którego rozwikłanie przekracza czas twojego życia? To pytanie może stanowić istotę cywilizacji.
To dobre jest, słuchajcie.
Jedyną odpowiedzią, jaką mogę znaleźć, jest rozpoczęcie procesu tworzenia środowiska, w którym rozwiązanie pojawi się bez twojego udziału. Ale to wymaga trudnej ofiary. Rezygnacji z chęci bycia świadkiem, istnienia w centrum kosmosu.
O, źle zrobiłem.
Uczestniczenie w tworzeniu cywilizacji oznacza akceptację śmierci. Alex, jesteś taką zabawną osobą. Jak
Tu wam powiem, się trochę namęczyłem, bo nie wiedziałem, nie wiedziałem, zapomniałem, nie wiem jak to było o tym stawianiu skrzynek na deklach tych, oj, strażników. Cudowałem tu jak niemiłosiernie, no ale wycudowałem w końcu. No, szybciutko. I mamy nasze O. Na tym kończymy. Do zobaczenia w następnym filmie.